Przy otwieraniu śmiechu było co niemiara.
Jaka czacha! Jezuniu, ja tam wsadziłam rękę w te zęby.
Dziewczyny, chcecie paletę?
Znalazł się nawet dmuchany penis.
A dokładniej gigantyczny dmuchany penis.
To jak się nadmucha, robi się takie koło i wtedy można w to uderzać i on się tak, wiecie?
Zobaczyłem kołdrę, to mnie strasznie obrzydziło, odrzuciło mnie tak strasznie.
Z pistacjami była zapakowana.
No jak się kobieta nie mogła ruszać, to gdzie miała te pistacje rzucać, nie? Tylko pod siebie, nie? Jacuś, twoja żona jest w ciąży, mam tu ty taki...
Do leżenia.
Do leżenia. Dajesz 5 dych?
Daję 5 dych.
Dobra, jest twoje.
Wszyscy słyszeli.
Na razie, hej.
Wiesz co, no jak obejrzy ten program i że tam były te łupinki, orzeszki, to chyba go powiesi za jaja, wiesz?
A pomyśl sobie, że ona teraz coś śpi w tym spokojnie.
Ty, sztuczne zęby!
To jest safe do lodówki.
Plecaki
A, dobra, to już mi...
Rewelacja. Mieliśmy tego kiedyś 40 sztuk. Nie wiem kto i gdzie i po co, ale to kupił.
Jak masz męża, którego nie lubisz na przykład.
Albo dla siebie, dobre, jak że spacerujesz w nocy po jedzenie, to jest dobra rzecz, ale obawiam się, że nie zmieściłabym jedzenia do tego sejfu.
Co to jest?
Kurde. No, jakieś te...
Powiem wam, miałem taką seks maszynę, tylko większą i się szybko sprzedała.
Ja myślałem, że to jest hulajnoga dla dziecka.
Słuchajcie, ale to warto pokazać.
Do sklepu jakiś rodzic kupił.
To warto pokazać do kamery.
O Jezu.
Szybko sprzedać i nie dotykać.
Twarz gipsowa ciebie zaskoczyła, bo chciał się pobić.
To jest częściowy odlew głowy Dawida. I ceną rynkową jest cena 250 zł. Nie są to oryginały, są to reprodukcje, ale są to dobre reprodukcje. Taka replika kosztuje w granicach 250-300 zł. Była to maszyna na korbkę. Został
Czyli nie na plus została przerobiona tak naprawdę, tylko na minus.
Nie plus dla nas.
To zależy.
Na plus.
Słaba akcja.
Może ten ostatni fant przyniesie szczęście.
Deska klozetowa.
Co ty gadasz? Ale to nie jest głupi pomysł, to jest te.
Klap, klap.
I zawsze potrzebne.
Bez pewnych rzeczy w życiu się nie da żyć.